Jesteś na kanale YouTube Planuj się kto może, Akademia dla planerów budów, a ze mną jest współprowadzący dzisiejszego odcinka, jednocześnie gospodarz, ponieważ jesteśmy w Banach Outsourcing.
Nazywam się Jakub Banach, jestem adwokatem i profesjonalnie zajmuję się obsługą projektów budowlanych.
No i właśnie to jest bardzo ciekawa nisza i my w ramach tej niszy, jaką jest menadżer umowy, menadżer kontraktu, spotkaliśmy się już na jednej budowie, jaką był tunel w Świnoujściu i tam nie tylko połączyliśmy siły, ale też fajnie się dotarliśmy do tego stopnia, że ta nasza znajomość po tej budowie przetrwała. Do dzisiaj wymieniamy się jakimiś ciekawymi case'ami. No i właśnie to nas przygnało tutaj, gdzie nagrywamy wspólny odcinek o czym?
O roszczeniach.
Tak jest, o roszczeniach, czyli o czymś, co pozwala myśleć, że na danej budowie już jest problem. I teraz takie pierwsze pytanie, które chciałbym nam zadać, chociaż my już dobrze znamy odpowiedź. Czy roszczenie jest dobrym momentem na poznanie planera i menadżera kontraktów?
Jest to zdecydowanie za późno. Zespół kreuje się już na etapie składania oferty i myślenia o tym, jak nasza oferta może być zbudowana, i wykonawca, składając ofertę i myśląc o tym, jak będzie realizował roboty, już powinien zbudować zespół, który może przewidywać przebieg realizacji robót i jak będzie zbudowany, skonstruowany zespół realizacyjny. I to jest moment, w którym powinniśmy już analizować potencjalne szanse i ryzyka realizacji projektu.
Czyli zarządzać ryzykiem, czyli można by też powiedzieć, że to zarządzanie ryzykiem najefektywniejsze jest w momencie przed podpisaniem umowy.
Jak, jak we wszystkich sprawach w życiu należy mhm. analizować ryzyka, zanim sytuacja problematyczna wystąpi.
No tak, no ale zobacz, jak to brzmi dla niektórych naszych słuchaczy, ponieważ na pewno część z was, drodzy widzowie, słuchacze, pracuje na dużych budowach. pięćset, sześćset, osiemset baniek, no ale ogląda nas ktoś na budowie hali za szesnaście milionów złotych, zastanawia się, jak ja mam na jeszcze zrobić dwa etaty na planera, no bo ten gość z wąsem mi mówi już od trzech miesięcy, że muszę mieć planera na budowie, bo inaczej to będzie źle. To jeszcze teraz mi mówi, że mam znaleźć kasę na prawnika. No i chyba znamy oboje odpowiedź. I to jest to bicie głową w mur, które ja uskuteczniam, czyli tak jak planer w danej firmie może być na kilka budów i patronować tym właśnie budową, jak również obsługiwać dział przetargowy, tak samo prawnik, a raczej menedżer umowy, tak, może
Osoba z wiedzą prawniczą zajmująca się obsługą kontraktu budowlanego jest dedykowana kilku projektom.
dokładnie.
Można taką pozycję outsourcować i dedykować, alokować jej czas e, odpowiednio na każdy z projektów.
Zgadza się. I chciałbym tutaj powiedzieć coś ważnego.
Outsourcing nie oznacza tego, że dzwonimy dopiero kiedy coś się dzieje, bo mamy komfort, że nie płacimy, kiedy nie potrzebujemy, tylko outsourcujemy tą rolę również na etapie przed podpisaniem umowy. I tu nie chodzi o wysłanie docxa, pliku Word, weź tam skonsultuj, pozaznaczaj, coś tam się powymieniamy z recenzjami, tylko faktyczne spotkanie, przejrzenie harmonogramu i generalnie może nawet utworzenie rejestru ryzyk. Zależy od tego, jak się pracuje. Ale nie mylmy tej złej praktyki, jaka moim zdaniem jest w Polsce, że planer i menedżer umowy spotykają się w momencie, gdy problem już jest znany.
Zdecydowanie powinniśmy patrzeć na każdą realizację projektowo i projekt zaczyna się od momentu jego planowania do upływu okresu gwarancyjnego.
Mhm.
I już przy planowaniu należy budować zespoły multidyscyplinarne, dążyć do tego, aby jak największa ilość osób z różnymi kompetencjami zastanawiała się, jakie są szanse powodzenia na całym etapie realizacji robót.
Tak. Dokładnie, bo jak ty nie zarządzisz swoimi ryzykami w odpowiednim momencie, to później te ryzyka zarządzą tobą i, i one już to zrobią bez znieczulenia.
Na pewno przedłużą ci problemy.
Zgadza się. No chyba że jedno z ryzyk okaże się szansą, no ale raczej zdarzają się zagrożenia, a nie szanse.
Ja nie.
No ale dobra, e, idziemy dalej. I teraz nawiązaliśmy właśnie do tego, że prawnik, menedżer kontraktu spotyka się z planerem w momencie, gdy coś jest nie tak. I są to realia na polskich budowach. Powiedzieliśmy, że wcześniej ta znajomość już powinna być dawno zawarta i powinniśmy być dotarci na naszej wyimaginowanej obecnej budowie, ale nie oszukujmy się, prawdopodobnie tak nie będzie. Jakie są te okoliczności dokładnie, gdy my się spotkamy? Załóżmy, że budujemy jakąś halę. Stało się. Ja zacząłem często przyjeżdżać na tą budowę, no bo po prostu sypie się harmonogram i dowiedziałem się, że tam gdzieś jest prawnik i będą mnie dołączać w wiadomościach do niego, bo chyba to coś ma wspólnego.
Ja bym może powiedział, rozpo-, rozpocząłbym tę sytuację trochę inaczej.
Mhm.
E, Mamy narzędzia, według których pracujemy i jednym z narzędzi są cotygodniowe, comiesięczne spotkania, które mierzą postęp robót i e, namierzają potencjalne ryzyka.
Mhm.
I w trakcie tych spotkań narzędziowych, operacyjnych dowiadujemy się, że albo coś idzie nie tak i, i, i diagnozujemy przyczynę tego zdarzenia. I to jest ten moment, kiedy zaczynamy dyskutować już, opracowując zagadnienie, każdy według swojej e, profesji.
Czyli tak naprawdę sprawdzamy, czy to opóźnienie może się zakończyć procedurą roszczeniową.
Na przykład roszczeniowy.
Ale
Śledzimy i może być tak, że dojdzie ona do, nie, nie zostanie rozwiązana w żaden sposób i skończy się żądaniami zamawiającego albo wykonawcy
tak jest. Załóżmy, że, że to generalny wykonawca będzie mieć e, jakiś zarzut względem zamawiającego, no i właśnie złoży takie roszczenie.
w stosunku do drugiej strony.
Czy ty możesz powiedzieć, jak na takiej fidicowej budowie z sektora publicznego ta procedura wygląda? No bo ja mam wrażenie, że gdy powiesz komuś roszczenie przejściowe, to ktoś pomyśli o, o takiej kartce papieru z nogami i że ona gdzieś przechodzi. Że, <laughs> rozumiesz, ja, ja też tak naprawdę dowiedziałem się tego trochę od ciebie, o co tu chodzi. To jest bardzo łatwe.
E, tak, w sensie nie. <laughs> Bardzo łatwe po prostu. Projekt może być prowadzony według standardu e, organizacji międzynarodowej e, inżynierów doradców, e, która opracowała warunki kontraktowe realizacji robót, potocznie nazywane warunkami fidicowymi od nazwy tej organizacji.
Mhm. Tak jest.
I ten standard umowy przewiduje, że sytuacje patowe, gdzie nie znajdujemy rozwiązania, kończą się procesem nazywanym rozpoznawaniem roszczenia jednej ze stron. I przyjmijmy, że roszczenie jest, czy żądanie, o, w ten sposób nazwijmy, żądanie ma wykonawca w stosunku do zamawiającego, na przykład z racji tego, że przekazano mu plac budowy później niż przewiduje to umowa.
Mhm. Aha.
W związku z tym wykonawca później rozpoczął roboty budowlane, jest parę dni za e, oczekiwanym postępem robót.
Tak.
E, skończył już się bufor przewidziany na, na to opóźnienie e, i wykonawca decyduje się e, złożyć żądanie przedłużenia terminu e, ukończenia robót o odpowiednią ilość dni. I to żądanie e, przyjmuje formę roszczenia, które jest składane w określonym trybie opisanym tymi warunkami kontraktowymi.
Mhm. Tak. Tak jest. I zanim przejdziemy do tych warunków, bo tak jak wspominałem, to jest bardzo proste, ale ta precyzja tego wysławiania się, no też jest tutaj wymagana, ale i myślę, że ja mogę sobie pozwolić na trochę większą swobodę.
Zdecydowanie.
Podasz mi FIDIC?
Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję. Słuchajcie, a to jest przewodnik, rozumiem, ale załóżmy, że to są nasze warunki ogólne, które nazywa się księga czy książka żółta, opracowana właśnie przez Stowarzyszenie FIDIC.
Jest to, jest to przewodnik.
I to są warunki ogólne umowy.
Można tak powiedzieć.
I jeżeli jest to żółty, to jest to proszę przypomnij mi, zaprojektuj i wybuduj.
Zaprojektuj i wybuduj.
Jest, jest to zbiór wytycznych, który jest powielany na wielu budowach, a jeżeli chodzi o dane, które są unikatowe dla danej budowy, są one precyzowane w tak zwanych warunkach szczególnych, czyli mamy warunki szczególne i mamy warunki ogólne. No i te warunki ogólne pokazują mi jasną procedurę, że jeżeli generalny wykonawca doznaje jakiejś straty w czasie finansowej i tak dalej i nie leży to w jego odpowiedzialności, no to jest na to odpowiednia procedura, która na wszystkich budowach powinna wyglądać mniej więcej tak samo.
Wzór kontraktu na zaprojektowanie i wykonanie robót jest to kompletna, kompletne rozwiązanie, gotowiec, który możemy zastosować.
Mhm.
I, i obejmuje on jedno ciało kontraktowe, zbiór klauzul, po prostu jest to jedna forma kontraktowa, jeden dokument, który w całości aplikujemy dla danego projektu.
Rozumiem. Okej. No to teraz słuchajcie, przechodzimy do e, mięska. Koniec przystawki. I powiedziałeś bardzo ciekawy case, czyli opóźnienie w przekazaniu placu budowy. No chyba każdy w swojej karierze słyszał o takim case'ie, albo coś tam nie było przygotowane, albo nie było drogi dojazdowej, albo coś, no i nie doszło w terminie do tego przekazania placu budowy.
Może tak być, może tak się zdarzyć.
No i powiedz proszę, jak taka procedura wygląda, co ty byś robił i czego wymagałbyś ode mnie? Oczywiście podzielimy się tym tortem, ponieważ ja też mam tu swoje spostrzeżenia, ale dostajesz maila, słuchaj, coś tu nie gra, co robimy?
Informacja o tym, że um, nie dostaliśmy terenu budowy na czas, pojawia się na którymś ze spotkań roboczych. I wtedy, wtedy decydujemy o tym, że wymaga ona przekazania do osobnej obróbki, do analizy, co z tym zrobić, gdzie opracujemy temat i przekażemy ten raport do, do, do dyrektora kontraktu.
Zgadza się?
I możemy dojść do takiego wniosku, że uprawnia nas to opóźnienie do tego, aby żądać dodatkowych dni na, na ukończenie robót. I wówczas zaglądamy do wzorca kontraktowego, który, który, czy do naszej umowy, która nam mówi w odpowiedniej klauzuli, gdzieś pod koniec kontraktu, że należy wystąpić z powiadomieniem naszego zamawiającego, którego treść powinna jasno wskazywać, o jakim zdarzeniu mówimy i do czego nas uprawnia to zdarzenie.
Mhm. Mhm. Mhm.
I mamy termin,
Tak.
też na pewno wskazany w umowie, w którym musimy się zmieścić z tym powiadomieniem, aby dotrzymać reżimu kontraktowego.
Czy ten termin jest standardowy? No bo mi w głowie wisi gdzieś dwadzieścia osiem dni kalendarzowych.
Tak, jest to dwadzieścia osiem dni e, kalendarzowych, jest to, jest to standard, ale e, oczywiście każda umowa może, może odbiegać od tego standardu i można się spotkać z terminami krótszymi, czternastodniowym.
Jak często się z czymś takim spotykasz? Bo ja nigdy.
Bardzo często.
A?
Bardzo często.
Okej. A to tak, to słabo trochę, nie? Ja bym chciał mieć więcej czasu.
To wiadomo, w zależności od tego, jak dobrze wynegocjujesz sobie kontrakt, e, albo bo są sytuacje, w których nie możesz w ogóle wynegocjować kontraktu, ale jeżeli jest na przykład publiczny i przetarg nie przewiduje dyskusji na temat tej klauzuli, ale jeżeli masz możliwość negocjowania i wynegocjujesz dwudziestoośmiodniowy, no to jest to termin optymalny, choć często i tak może być za krótki, bo możesz się dowiedzieć o zdarzeniu, natomiast nie zro-, możesz nie zrozumieć w ciągu dwudziestu ośmiu dni, że on wiąże się dla ciebie z konsekwencją w postaci uprawnień.
Mhm. No tak. No tak, tak. To zależy od sprawności zespołu, od planera, no ale ten nasz case, przepraszam, że ci przerwę, ale ten nasz case, o którym dowiedziałeś się, załóżmy ode mnie, od kierownika budowy, że no, jest taka sytuacja, to jest raczej jasny, no bo nie wyobrażam sobie harmonogramu, w którym przekazanie placu budowy nie znajduje się na ścieżce krytycznej. Chyba że mamy bardzo długą fazę projektowania, no ale jak to jest już opóźnienie, no to zazwyczaj przekazanie placu budowy uniemożliwia prowadzenie jakichkolwiek prac, w związku z tym znajduje się na ścieżce krytycznej i to nie jest trudne do rozpoznania.
Przekazanie terenu budowy zawsze jest na ścieżce krytycznej, z tego względu, że ma ogromne znaczenie to, w jakim miesiącu rozpoczynamy budowę.
A, dokładnie, no faktycznie, no bo...
Uwzględnia, myśląc o warunkach pogodowych i o tym, jak jesteśmy przygotowani na to, że pewne fazy roku muszą być wykonane na przykład latem albo wiosną, albo wczesną jesienią, kiedy nie ma opadów, nie ma mrozów.
Mhm. Mhm. Mówimy o pracach drogowych na przykład. Tak, okej. Informujemy Cię o problemie, stwierdzamy, że jest to problem wpływający na termin zakończenia budowy. Być może wynikają z tego dodatkowe koszty, jakieś koszty, nie wiem, zatrudnienia, trzymania placu budowy, to czasami jest wyłączane, nie wiem. Załóżmy, że mamy roszczenie terminowe, tylko dla uproszczenia. Składamy powiadomienie o roszczeniu w ciągu dwudziestu ośmiu dni w terminie.
Tak jest. W, w ciągu dwudziestu ośmiu dni krótka, krótkie powiadomienie e, do, powinno dotrzeć w formie przewidzianej umową, mailowo albo listem do inżyniera, do wiadomości zamawiającego, o jakim zdarzeniu mówimy i na ten moment nie musimy w ogóle precyzować, z jakimi konsekwencjami wiąże się dana sytuacja. Informujemy tylko, że rozpoznajemy temat jako potencjalnie roszczeniowy.
Czyli lepiej puścić powiadomienie o roszczeniu, niż się zastanawiać, okej, czyli jesteś na urlopie, jesteś nieosiągalny, my mamy burzę mózgów i nie jesteśmy pewni, jak to ubrać, czy to ma potencjał roszczeniowy, czy nie.
Oczywiście. Zgadza się.
Ze względu na takie bezpieczeństwo kontraktowe, lepiej by było poprosić dyrektora kontraktu o decyzję, żeby napisał to powiadomienie o roszczeniu, bo jest prawdopodobieństwo.
Tak.
Naturalnie.
Mhm.
E, jak jedziesz na urlop, to zostawiasz za, za swoje zastępstwo. Osobę, która mniej więcej orientuje się w tematach.
To prawda. Jasne. Mamy powiadomienie. Mija kolejny miesiąc i placu budowy dalej nie ma. My dalej nie wiemy, jaki jest wpływ tego opóźnienia,
Okej, czyli mamy zdarzenie o skutku ciągłym, obserwujemy skutki wydarzenia.
ale jeszcze nie znamy tej finał, finału tego, tego epizodu.
Finał. Oczywiście. Tak, tak, tak. No, to, to słusznie, Grzegorz, mówisz, mo-, mo-, możemy to skrócić i powiedzieć, że mamy dwa typy roszczeń albo dwa typy zdarzeń, które wiążą się później z roszczeniami.
Mhm.
Zdarzenia o skutku krótkoterminowym, gdzie potrafimy od razu rozpoznać e, początek i koniec zdarzenia, które niesie ze sobą określone negatywne konsekwencje, a, a są zdarzenia, które y, rozpoczęły dopiero bieg e, i, i, i obserwujemy, jak postępują, nie możemy ich zatrzymać.
Mhm. Ale informujemy klienta o tym, że patrzymy na to.
Sytuacja się zmienia, w związku z tym przez dłuższy okres jesteśmy w komunikacji z zamawiającym, że e, takie i takie okoliczności e, o takich i takich skutkach, które się zmieniają, e, wpływają na postęp robót czy, czy ich koszt.
Tak.
Wówczas e, mówimy o tym, że jest to zdarzenie o skutku ciągłym e, i, i osobną procedurą informacyjną to obejmujemy, rozłożoną w czasie. To się zgadza.
Czyli do powiadomienia o roszczeniu dochodzi nam drugi termin, roszczenie przejściowe, jeżeli, jak powiedziałeś, finał sprawy jest jeszcze nie, nieznany.
Tak. Można to nazwać, można to nazwać okresowym raportem o, o stanie, stanie rzeczy, gdzie y, raz na miesiąc zazwyczaj raportujemy o, o tym, jakie przeszkody czy okoliczności obserwujemy na projekcie, które e, jakoś nam utrudniają e, realizację robót.
I powiedz proszę, wspomniałeś, że to jest raport, a mi się wydawało zawsze, że każde roszczenie przejściowe to jest osobny plik. Czy jeżeli to jest raport, to znaczy, że ty wysyłasz skondensowane roszczenie przejściowe za wszystkie roszczenia, jakie masz otwarte?
Forma raportu czy, czy forma komunikacji zależy od zamawiającego i wykonawcy i możemy przyjąć, że raz w miesiącu um, wykonawca wysyła raport o postępie robót, w którym swój podrozdział um, mają także um, przeszkody i okoliczności wpływające na koszt i postęp robót i tam zawieramy też w formie mówionej z zamawiającym e, informację, jaki jest stan rzeczy w stosunku do każdego ze zdarzeń, które jest obiektem naszego zainteresowania.
Mhm. Okej, czyli znowu już zatrzymam. Powiadomienie o roszczeniu, roszczenie przejściowe. No i w końcu, jak się nazywa to finalne określenie wpływu, gdzie my już jasno wiemy, ile dni, ile kasy kosztowało nas zdarzenie, które my rozpoznajemy jako znajdujące się w odpowiedzialności zamawiającego.
No możemy to nazwać jako roszczenie końcowe, czy, czy roszczenie ostateczne.
Mhm.
E, FIDIC posługuje się określonymi terminami, ale każda umowa może być...
FIDIC to definiuje?
FIDIC, FIDIC jest generalnie, wzór FIDIC-owy jest inspiracją dla zamawiającego i wykonawcy do tego, aby się w określony sposób umówić i, i niekoniecznie musimy się posługiwać terminami, które tam występują, ale roszczenie ostateczne możemy tak, e, tak to nazwać, e, obejmuje całkowite podsumowanie konsekwencji zdarzenia, które albo przeszkodziło, albo zmodyfikowało nasze roboty.
Czy jak zapomnisz o złożeniu roszczenia przejściowego, wówczas tracisz uprawnienie do złożenia roszczenia ostatecznego?
Nie, FIDIC o tym nie mówi, mówi tylko o tym, że jeżeli nie powiadomisz w terminie, to tracisz pewne uprawnienia, ale no, na gruncie polskim one także są modyfikowane. Są sytuacje, w których nie powiadomimy w terminie kontraktowym o, o swoim uprawnieniu, a mimo wszystko całokształt sytuacji daje nam do zrozumienia, że zamawiający wie, co się dzieje. Wówczas nie tracimy swoich uprawnień, choć umowa tak stanowi.
Mhm.
I podobnie złożenie roszczenia przejściowego to jest tylko niepowiadomienie o jakimś etapie rozwoju sytuacji, natomiast dla kluczowe jest powiadomienie inicjujące cały proces i w terminie odpowiednim po ustaniu skutków danego zdarzenia złożenie roszczenia, roszczenia ostatecznego.
Jasne. Czyli tak jak na początku wypunktowaliśmy, nawet jeżeli nie jesteśmy pewni, że coś będzie miało wpływ, to warto powiadomienie o roszczeniu złożyć. Oczywiście nie chodzi o to, żeby spamować zamawiającego, tylko żeby zgodnie ze swoją wiedzą po prostu składać te powiadomienia o roszczeniu zgodnie z terminem.
Zgadza się.
Jeżeli w przejściówce e, jakiś termin nam ucieknie, oczywiście wiem, że profesjonalistom nigdy nie ucieka, ale jeżeli ucieknie, to nic się takiego nie dzieje, to komplikuje sprawę, ale jeszcze można z tego wyjść. Ale równie ważnym terminem jak powiadomienie jest termin złożenia roszczenia ostatecznego.
W rzeczy samej. Zamawiający musi być przygotowany na to, czego się domagamy i musi mieć możliwość także żądania wyjaśnień, dlatego termin końcowy musi być dochowany, żeby zamawiający mógł się zapoznawać z naszymi finalnymi wnioskami, mógł na bieżąco reagować.
Mhm. Mhm. Omówiliśmy już tą taką podstawową procedurę bardzo oszczędnie, związaną z roszczeniami. Mam wrażenie, że to tworzy taką świadomość w wielu głowach, na przykład inżynierów budów, którzy nie mają zazwyczaj do czynienia z takimi rzeczami, a sama świadomość tego, że taki inżynier budowy wie, że jest coś takiego jak roszczenie, już powoduje, że jest wyczulony na pewne rzeczy związane z pogodą, związane z dostępnością placu budowy i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Ja uważam, że to jest temat na pauzę, chyba że chciałbyś to jeszcze jakoś uzupełnić.
Możemy to uzupełnić, podsumowując naszą myśl w taki sposób, że przygotowując się do projektu, wdrożenie zespołu w realizację robót zakłada również wdrożenie zespołu w treść umowy. Jedną z, treść, z części tej umowy jest to, że kiedy natrafiamy na e, sytuacje nieprzewidziane przez nas na etapie planowania, musimy się, zastanowić się, z jakimi naszymi obowiązkami one się wiążą.
Tak? Tak.
I czasami e, ten obowiązek jest realizowany poprzez e, zmodyfikowanie naszych e, oczekiwań względem zamawiającego i to prowadzi nas do e, tematu złożenia roszczenia.
Tak, ale żeby to wszystko zrealizować, żeby bawić się w te roszczenia przejściowe, powiadomienia i z sukcesem dowodzić swoich racji, najpierw musisz wysłać swojego pracownika na odpowiednie szkolenia i mieć dobrego planera i odpowiednio szybko znaleźć menadżera twojej umowy, menadżera kontraktu, który od razu z tym twoim planerem będą rozmawiać. I
Menedżer kontraktu zadba o to, żeby wiedza o kontrakcie była powszechna w twoim zespole i zadba o to, że pewne rzeczy nieistotne dla zespołu wykonawczego otrzymają swoją doniosłość, to zostaną dostrzeżone i nadamy tym sprawom określony bieg.
mhm. Tak. Menadżer kontraktu, tak jak my się dogadywaliśmy na Świnoujściu, nie tylko bawi, ale i uczy. <laughs> No i teraz słuchajcie, chciałbym nawiązać do wywiadu z Kamilem Lewandowskim, którego też dobrze znasz.
Oczywiście.
I teraz zobaczcie, jakie podobieństwo. Tam mieliśmy taką puentę, że planer również popularyzuje i przywraca pod strzechy harmonogram. To samo, jak powiedziałeś, i my nie ustaliliśmy tego wcześniej. To nie chodzi o to, żeby prawnik był gdzieś tam w odpowiednim pokoju, w papierach siedział i w zasadzie nikt nie wie, czy on gra w Angry Birds, czy pisze pismo, tylko ty jakbyś miał taką misję uświadamiania ludzi, o co chodzi w tym wszystkim, jeżeli chodzi o umowę. I to jest też twoją rolą, żeby ludzie wiedzieli, o co chodzi w kontrakcie.
Chodzisz po biurze budowy jako menedżer kontraktu i pilnujesz, e, czy wszyscy robią twoją robotę i dostarczają tobie informacje, które są od ciebie, dla ciebie niezbędne do wykonywania swoich obowiązków. Twoim obowiązkiem jest pilnowanie postępu i, i budżetu. E, od ciebie ja żądam zawsze e, analizy ścieżki krytycznej, która jest niezbędna przy analizie roszczeń, e, a od pozostałych członków zespołu wpływu na budżet, od zespołu finansowego, a od zespołu realizacji e, opisu w szczegółach, jak dane zagadnienie, które jest przez nas uznane jako niepożądane, wpływa na przedmiot robót.
To prawda?
E, czy wpływa, czy powoduje wzrost jego kosztu, e, zmienia technologię, która skutkuje wzrostem e, kosztu realizacji, albo zmusza nas do oczekiwania wyższego zaangażowania ze strony zamawiającego.
Doskonale powiedziane i bardzo dziękuję. Myślę, że będziemy kontynuować sobie taką serię uświadamiającą i tu nie chodzi o to, żeby za wiele mówić o meandrach prawniczych, bo my nie jesteśmy w stanie edukować planerów i prawników. My mówimy tutaj do inżynierów budów, do kierowników budów, do project managerów i do szacownych kolegów dyrektorów, którzy odpowiadają za nasze zatrudnienie, żebyśmy wspólnie szerzyli sobie tą wiedzę planerską, ale również prawniczą, ponieważ ona często się przenika. Dzięki Wam, że wysłuchaliście całego, ho, nie wywiadu, tylko naszej wspólnej rozmowy. Mamy nadzieję na więcej takich rozmów, no i gdzieś tam za kulisami przygotowujemy coś specjalnego, a o tym na razie nic nie mówimy. I co, chyba się żegnamy.
Dzięki.
Dzięki. Na razie. Pamiętaj, żeby odwiedzać ten kanał regularnie i niedługo zobaczymy się z powrotem. Cześć!